Konferencjer, kabarecista, wodzirej, showman Maratonu Uśmiechu, radny gminy Konopiska. Dzisiaj gościmy u pana Janusza Benesza. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Bardzo dziękujemy za zaproszenie.
A ja dziękuję też, że Państwo przyjechali do mnie i chcą pokazać część mojego życia, jakim jest życie artystyczne.
Bardzo dziękujemy. Panie Januszu, może najpierw powiedzmy, jak długo występuje Pan na scenie i czy pamięta Pan swój pierwszy występ?
No, na scenie występuję gdzieś od trzydziestu lat. Pierwszy występ to jeszcze takie skromne, zaczęły się początki, kiedy poznałem Tadeusza Drozdę i coś okazało, że Tadeusz Drozda był moim mentorem. Bo na przykład na tej pierwszej imprezie mu się bardzo spodobał styl mojego prowadzenia, bo tam prowadziłem tak targi. On po prostu był reprezentantem danej firmy. No i bardzo mi utkwiło to, że on w pewnym momencie mówi: chłopcze, masz tak potencjał niesamowity, ja ci pomogę. I rzeczywiście Tadek Drozda mi pomógł, była to moja pierwsza taka duża impreza, a potem to ruszyło, fala ruszyła, potem zdobyłem tytuł showmana telewizji T V N w Maratonie Uśmiechu. No i dam zagadkę taką dla was, wy jesteście młodymi ludźmi, ale czy będziecie wiedzieli, kto to, co to była za postać i co to był za program? Wielki Brat jest pod wrażeniem. Dziękuję wam za przybycie i za miłe towarzystwo. Tego życzył Wielki Brat.
No, oczywiście, Big Brother.
Big Brother, dokładnie. No i byłem jednym z sześciu Big Brotherów. Było nas sześciu, ten główny to wiadomo, ale program trwał dwadzieścia cztery godziny na dobę, także myśmy się uzupełniali i wymieniali. Było to wspaniałe przeżycie telewizyjne, i nie tylko w telewizji i regionalnej, i telewizji Katowice, telewizji ogólnopolskiej. No, tak się to zaczęło. Zaczęła się taka lekka sława, ludzie, byłem rozpoznawalny po tych programach. I co jeszcze było spektakularne, mój program w Maratonie Uśmiechu był przez cztery lata, jako jedynego uczestnika tego programu, puszczany w nocy, w nocnym programie, po prostu powtórka z rozrywki. Także to było wspaniałe. Nieraz mi się zdarzały takie historie, gdzie byliśmy u znajomych, rano wychodzimy po prostu z imprezy, nagle pokazujemy w telewizji i ten gospodarz mówi: ty, jak on to zrobił? Tyle co wyszedł, a już go pokazuje. Nie? Wiadomo, że to były <laughs> nagrania archiwalne, ale, ale takie sympatyczne.
Jakie cechy powinien mieć dobry showman?
No przede wszystkim dobry kontakt z publicznością. To jest najważniejsze, bo jeżeli e, każda osoba, która chce prowadzić imprezy, czy to mniejsze, czy większe, to musi po prostu nawiązać kontakt z publicznością. Jest wiele osób zdolnych, na przykład znam wspaniałych aktorów, Którzy nie mają tej charyzmy takiej typowo artystycznej. Oni mają wyćwiczone swoje role i jeżeli publiczność tego nie kupuje, oni nie walczą o publiczność. Ja z kolei to robię i zazwyczaj mi się, no tak prawie dziewięćdziesiąt dziewięć procent mi się to udaje. Potrafię dotrzeć do, do każdej grupy i społecznej, i wiekowej. Uwielbiam, ale to uwielbiam. Dla mnie to jest największa rozkosz prowadzenia imprez dla maluchów, dla małych dzieci, zwłaszcza z przedszkoli. Jeżdżę co roku z Gabrysią, właśnie jeździmy co roku po całej Polsce. Yy, wiadomo, COVID nam to uniemożliwił, no ale do tej pory w całej Polsce żeśmy jeździli i po prostu dzieci nas kochały. I zawsze było tak, jak jeszcze żeśmy skończyli imprezę, to od razu już nas zamawiali w następnym roku i ten mój menedżer zawsze zdziwiony mówi tak: ja nie wiem, jak ty to robisz, na czternaście propozycji, jakie przyszły do mnie do, po prostu jako menedżera, wszyscy chcą ciebie. No i to takie przyjemne, sympatyczne, a zwłaszcza to, bo dzieci, dzieci to jest publiczność najbardziej adekwatna, najbardziej uczciwa. Dziecka nie okłamie się, dziecko zawsze powie szczerze, a często nam się zdarzało, że dzieci się do nas przytulały, nie chciały nas puścić, uwielbiają nasze programy. No i tak mówię, no i kontakt z publicznością, między innymi na tym polach marsowych w dwa tysiące dziewiątym roku, kiedy prowadziłem światowy finał Tyskiego, było sześćdziesiąt pięć tysięcy ludzi, trema niesamowita, ale, ale w sumie była to bardzo udana trzydniowa impreza i dla mnie takim splendorem było, że Kaja mnie wtedy ze sceny nawi-, naz-, nazwała zjawiskowym konferencjerem. Było to bardzo miłe, tyle tysięcy ludzi to usłyszało. Takie sympatyczne, mnóstwo takich sytuacji, gdzie, gdzie naprawdę było bardzo fajne. Bardzo fajne koncerty z Kają, bardzo fajne z, z Lombardem na przykład, no i z wieloma innymi zespołami i artystami. Ja pamiętam takie też jedno zdarzenie, kiedy Stachurski i Ingrid występowali na koncercie w Mysłowicach, który prowadziłem. I Ingrid chciała mnie zaskoczyć, to nie było w scenariuszu. I w pewnym momencie wychodzi na scenę w czasie swojego koncertu i mówi: Janusz, jak to jest? Obiecałeś mi miłość, gwiaździste niebo, a tu nic się nie dzieje. Ja wtedy, no wiadomo, muszę mieć coś w zamian na szybko i mówię tak: Ingrid, po angielsku I love you, po rosyjsku ja lubię, po francusku ja je t'aime, a po polsku dziołcha, no kocham cię. To też dla mnie było szokiem, gdzie Stachurski ukłonił mi się w pas. To też jest uwidocznione na, na zdjęciach, gdzie ludzie byli po prostu w szoku. No, Stachurski jest znany z tego, że ma taki ciężki kontakt z, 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 z ludźmi takimi estradowymi, jak ja bym to nazwał, konferencjerami, ale akurat w moim przypadku to się nie sprawdziło i, i zadaliśmy kłam pewnej jakiejś takiej tezie, że on taki jest, a nie inny.
Po tylu latach masz jeszcze tremę?
Tak.
Zawsze właśnie Tadek Drozda mówi, że jak już nie będziesz miał tremy, to znaczy, że już cię to nudzi. Musi być trema, musi być ten dreszczyk emocji, bo nigdy nie wiadomo, co cię czeka. Są przeróżne imprezy, przeróżna publiczność i zawsze trzeba być przygotowanym na różne ewentualności. Ja, tak jak tu pokazałem wcześniej, tych gadżetów, tego wszystkiego mam mnóstwo i no, przez te trzydzieści lat zawsze stanąłem na wysokości zadania, nigdy nie zawiodłem. Przeróżne publiczności były, przeróżne scenografie. Na przykład prowadziłem na Mazurach trzy dni wikingowskie, gdzie sprowadzili autentyczne łodzi z Norwegii, były wioski wikingów. To było niesamowite przeżycie. Płynąłem właśnie taką łodzią wikingów, no coś fantastycznego. I te wioski, i tam występowało naprawdę bardzo wielu wspaniałych artystów, którzy też byli pod wrażeniem, jeździli po całej Europie, po całym świecie, ale powiedzieli, czegoś takiego jeszcze nikt im nie, nie, po prostu nie zaproponował, nie występowali w takiej scenerii. Także było to niesamowite. I takich sytuacji jest bardzo mnóstwo, a ta tak szczególnie mi utkwiła w pamięci, takie bardzo miłe to było, że po prostu można coś zrobić wspaniałego. Nie?
Jak sobie radzić z trudną publicznością?
To jest trudne, bardzo trudne. Ja pamiętam takie zdarzenie, takie mniejsze miasteczko było, ja się tam produkowałem jak mogłem i publiczność była chłodna. Naprawdę była chłodna, a ja, człowiek ambitny, mówię, to jest niemożliwe, no z tyloma sobie dawałem rady, no i już po moim występie, ja tam zresztą i też konferencjerkę podchodzę do niej, proszę Państwa, czy Państwu się to nie podobało? Nie, fajnie było, ale myśmy wczoraj byli na imprezie, jesteśmy tak skacowani, że nie mamy siły bić brawa, nie? I się wyjaśniła sytuacja, bo to był event taki zakładowy, dwudniowy, także oni ten pierwszy dzień dali sobie dobrego kopa, na ten drugi dzień, no to bardzo im się podobało, <laughs> ale byli bardzo zmęczeni, nie? Jest trudne. Ja też pamiętam w Alwerni koło Krakowa mieliśmy takie zdarzenie, zajeżdżamy, okazało się, że jest końcówka mszy świętej, po czym sprzątnięto ołtarz, przygotowano scenę, no i naprawdę trudno było wyjść do ludzi, którzy przed chwilą modlili się, przyjęli sakrament Eucharystii i tu nagle trzeba z nimi nawiązać kontakt. Oni uduchowieni. No i ta, mam świetną menedżerkę, miałem taką Teresę Sieniawską, ona mówi, Janusz, no tylko ty, nie? Nas było sześcioro, była Jola Bałszek, był Darek Niebudek znany, zresztą tam bardzo lubiany. Oni, nie, nie, idź ty. I tak cały czas się zastanawiam, jak to zacząć, żeby po prostu nagle ten, zestopniować to wszystko, to uduchowienie z rozrywką. Wiadomo, jak jest w rozrywce. No i na, po prostu tak sobie wymyśliłem, była tak starsza pani Elwira, osiemdziesiąt cztery lata, w stroju regionalnym. Podeszłem do niej, no i zacząłem ją zagadywać, poprosiłem ją do tańca, zaczęliśmy po prostu, umniejszyłem jej wiek, co się ludziom podobało, a zwłaszcza jej, zaczęła sobie poprawiać te wszystkie korale.
No i mówię, słuchaj Elwira, no to teraz bierzemy wszystkich do wspólnej zabawy, nie? I serce lewe, serce prawe i bujamy się na lewo. I tak żeśmy to po prostu, tak mi się to udało rozkręcić. Aczkolwiek było to trudne, nie? Ale zazwyczaj jak jest taka publiczność, która chce się bawić, to się będzie bawiła. Ale są, niestety się zdarzają, bardzo rzadko, ale się zdarzają ludzie bardzo wybredni, którzy no, reagują po prostu przeróżnie, przeróżnie.
Gdzie występowałeś? W jakich nawet nie miastach, a w jakich krajach?
No, występowałem w Niemczech, w Czechach, na Chorwacji. Były to wspaniałe przeżycia. Miałem taki kontrakt podpisany z jednym z menedżerów hiszpańskich, że każdego wieczoru występujemy w innym hotelu, w innej restauracji. Przyciągaliśmy naprawdę mnóstwo rzeczy i taki jeden z takich wspaniałych momentów, kiedy nie występowałem w tym lokalu jeszcze, poznałem takie fantastyczne grono, między innymi dziewczynę, która była wicemistrzynią Polski w jeździe figurowej na lodzie, pięknie tańczyła. No i zaczęliśmy tańczyć, zaczęliśmy się bawić, rozbawiliśmy tam całe towarzystwo i w pewnym momencie przyszedł do mnie kelner i daje nam takiego dużego szampana, który straszne pieniądze kosztował. Ja mówię, że mnie nie stać na to, a on nie, nie, to boss. Siedział tam taki dobrze zbudowany mężczyzna, pomachał nam, że to jest od niego. No i ja w szoku mówię, no ja się bawię, a gość mi jeszcze takiego drogiego szampana na mnie stawia, ale w hotelu, gdzie żeśmy mieszkali, był taki Juan, yy, który znał dziewięć języków perfekt, przewspaniały człowiek. I, i idę do Juana, mówię, Juan, co jest grane? On mówi, Janusz, patrz, zanim żeście zaczęli się bawić, tańczyć, ile było ludzi w lokalu? Ja mówię, gdzieś tak no, około osiemdziesięciu. No jak żeście skończyli? Ja mówię, no jeszcze raz tyle. No to on se policzył, ile zarobił i połowę tej ceny przeznaczył na szampana dla ciebie.
Ja myślę, że nie nagnę faktów, jak powiem, że mieszkańcy całej Polski znają Pana jako człowieka cechującego się ogromną otwartością i wielkim sercem. Jest Pan znany ze swojej dobroczynności, akcji charytatywnych. Proszę nam o nich troszeczkę opowiedzieć.
Po prostu kocham życie, kocham ludzi. Sam przeżyłem kilka sytuacji takich, gdzie przeżyłem śmierć kliniczną, gdzie występowałem w hali na wystawie gołębi, gdzie zginęło sześćdziesiąt pięć osób, na moich plecach zginął człowiek. Jak to się mówi, dostałem wiele żyć. Jak tutaj się przyprowadziłem, to był pierwszy rok mojego zamieszkania, wracałem z Sylwestra, przejechałem prawie czterysta kilometrów i na Bargłach doszło do wypadku, nie z mojej winy, gdzie wylądowałem w rowie, przyjechała straż, pogotowie, to myśleli, że po prostu nie przeżyłem, a udało mi się przeżyć. I były to takie dramatyczne chwile w moim życiu, ale miały bardzo dużo, duży wpływ na to, co robię.
I bardzo dużo w życiu pomagam ludziom. Po prostu pamiętam takie zdarzenie w Tarnowskich Górach, gdzie graliśmy koncert charytatywny dla mojego czteroletniego Pawełka, któremu groził wózek inwalidzki. I przed koncertem przyszła do mnie mama tego Pawełka, mówi: Panie Januszu, będzie licytacja, gdyby pan zebrał pięć tysięcy, to będzie naprawdę cud. To wyobraźcie sobie, e, kilogram pomarańczy, kilogram pomarańczy yy, wylicytowałem. Zgadnijcie za ile. Zgadnij, proszę, niech pani zgadnie, za ile.
pięćset złotych?
No proszę dodać, bo jest z czego. <laughs> tysiąc sześćset złotych.
Niech się pan...
No ale udało mi się to, wykorzystałem oczywiście swoje zdolności, bo okazało się, że są dwie firmy konkurujące, w jednej była pani, w drugiej pan, ja ich po prostu <laughs> podpuszczałem. Pani Ewa, pani pozwoli, żeby pan Paweł wygrał, pani Paweł, a pani Ewa. No i, i szok. I zebraliśmy, słuchajcie, prawie, prawie jedenaście tysięcy.
Coś fantastycznego.
No i to było przeżycie, oni, oni wszyscy tam byli w szoku. I dużo tego typu podobnych imprez, podobnych sytuacji, że udało mi się po prostu przekonać ludzi. No i cieszę się, że mogę pomagać ludziom, jeżdżąc właśnie, ja po całym kraju jeżdżę, jak tak z Gabrysią jedziemy w przeróżne miejsca w kraju, to zawsze wiesz, Gabrysiu, tu występowałem, tu, to Gabi zawsze mówi, czy inni z nami. Wiesz co, ty lepiej powiedz, gdzie nie występowałeś.
Mhm.
I to takie, bo rzeczywiście, słuchajcie, ja y, praktycznie, ja pamiętam taki okres gdzieś jakieś osiem lat temu, y, byłem na wczasach y, w Kołobrzegu. No i dzwoni do mnie menedżer. Tam miałem kilku takich współpracujących. To był moment, kiedy zespół Śląsk miał wypadek autokaru i oni mieli występować w Rzeszowie. No i on do mnie dzwoni, ja mówię, słuchaj, ale ja jestem w Kołobrzegu, nie mam żadnych gadżetów, nie mam nic. On mówi, ja ciebie znam, ty sobie dasz radę, nie? No i zadzwoniłem do tego serdecznego przyjaciela Grzesia, e, który zabrał mi cały sprzęt, oczywiście dzięki mojej mamusi, bo mamusia mu tam wszystko, mamusia mi zawsze pomagała się pakować. Nie za wiele mi pomogła, ale zawsze mi się podobało, że ona mi tam doradzała, to było takie fantastyczne. Umówiliśmy się w Rzeszowie, zrobiliśmy koncert w tym Rzeszowie, było wspaniale, między innymi też tam było mnóstwo osób niepełnosprawnych, e, dla których po prostu zrobiłem taki dodatkowy show. I co jest charakterystycznego dla tych ludzi, oni nie lubią współczucia. Między innymi jednym takim moim największym sukcesem życiowym, kiedy wygrałem Maraton Uśmiechu, otrzymałem taką nagrodę. To była firma Błękitni, taka ogromna książka, gdzie mogłem za dwa tysiące złotych kupić coś z tego katalogu. Poznałem takiego przewspaniałego człowieka, Rafałek z Tropiszowa, to jest za Krakowem, za Nową Hutą, który chorował na stwardnienie rozsiane, jeździł na wózku inwalidzkim. Myśmy się bardzo przyjaźnili z całą rodziną, biedna rodzina. I kiedy dostawałem tą nagrodę od Mariusza Czajki w telewizji, Poinformowałem cały kraj, Rafałku, ta nagroda jest dla ciebie.
Mhm.
I co się okazało, no niestety telewizja tam nie wywiązała się w stu procentach w pierwszej fazie, a ja już tam jechałem umówiony, więc ze swoich prywatnych pieniążków zakupiłem bardzo wiele sprzętu takiego, który całej rodzinie, a zwłaszcza jemu, i zrobiłem eksperyment. Kupiłem Rafałowi, o czym on marzył, basen rozporowy, nie taki duży, żeby po prostu można się było w nim w miarę przemieszczać i tak dalej, gdzie jak powiedział, że ten basen żeśmy go z jego bratem rozkładali, to co niektórzy pukali się w głowę, no jak to dla niepełnosprawnego i tak dalej. Ja wiedziałem, co robię, bo wiedziałem, jakie są jego marzenia. W pewnym momencie, kiedy woda już miała odpowiednią temperaturę, wziąłem Rafałka na ręce z tego wózka, zaniosłem go do tego basenu. Słuchajcie, wszyscy się popłakali. On, on szczególnie, on był tak szczęśliwy. Mówi, Janusz, ty spełniłeś marzenie mego życia. Bo wyobraźcie sobie, on do ósmego roku życia jeździł na rowerze, biegał, chodził, pływał, a nagle choroba mu to wszystko zabrała. Wiadomo, że nie mogłem go wsadzić na rower, ale mogłem go wsadzić do basenu, gdzie mógł sobie przypomnieć i spełnić swoje marzenia. Było dla mnie to, do tej chwili mam to w oczach, no niestety Rafał już nie żyje i tak żył o cztery lata dłużej, jak mu przepowiadali lekarze. I każdy mój tam wyjazd, każdy mój pobyt to była taka rekompensata. Rafał zawsze potrafił, był bardzo mądrym, inteligentnym chłopakiem i często żeśmy robili kalambury i on zawsze, zawsze zgadywał. I to było takie bardzo fajne. I, i między innymi dzięki niemu się dowiedziałem, że ludzie niepełnosprawni nie, nie lubią po prostu współczucia. I taki drugi jeszcze charakterystyczny moment, kiedy prowadziłem imprezę charytatywną oczywiście dla, w Sosnowcu dla dzieci niepełnosprawnych z zespołem Downa. No i przychodzi pani dyrektor, ja tu mam tego sprzętu mnóstwo nagłośniającego, mówi, jest tutaj taki Robert, strasznie dobry, krnąbrny, lubi niszczyć, niech pan na niego zwróci uwagę. Jak rozpocząłem imprezę, mówię, słuchajcie, ja słyszałem, że wśród was jest taki bardzo mądry, inteligentny chłopak, Robert, który to jest, nie? Podszedłem ja. Mówię, Robert, od tej chwili mianuję cię moim głównym, głównym zastępcą, współpracownikiem, koordynatorem. I on nagle urósł piórka. Mówię, słuchaj, teraz trzeba mikrofon załączyć, pomoże mi, bo ja zapomniałem. Pokazałem mu gdzie, a niby zapomniałem, on to załączył. I potem on mi pomagał w organizowaniu tych wszystkich konkursów. Podchodził, ty tam się nie tego, proszę równo i tak dalej. Ta dyrektorka, oni byli w szoku. Mówi, oni tyle razy różnych metod próbowali. Mówi, a pan do niego dotarł w sposób prosty w sumie.
Ja go dowartościowałem. Takim ludziom trzeba dać szansę, trzeba wyciągnąć rękę i oni to doceniają. Oni wtedy zmieniają całe swoje oblicze.
Pokazywał Pan y, swoje stroje sceniczne i na koniec jeszcze strój Świętego Mikołaja. I z tym się wiąże też akcja charytatywna, którą prowadzi Pan od wielu lat w gminie Konopiska. Niech nam Pan coś o tym opowie.
Tak, ja w całym kraju jeszcze pamiętam wiele imprez. Yy, dzielę to na dwie fazy. Pierwsza faza to są dzieci, to są przedszkola. Między innymi na Korzonku dwu czy trzykrotnie yy, występowałem jako Święty Mikołaj i w przedszkolu, i w szkole. I to też było to bardzo fajne, kiedy jedna pani mnie spotkała w Konopiskach, mówi, yy, to pan był ten Święty Mikołaj, panie Januszu? Ja mówię tak. Pierwszy raz od tylu lat moje dzieci przyszły, powiedziały, mamo, pierwszy raz był fajny Mikołaj. I to mi się spodobało. I też z tym młodzieżą nawiązałem fantastyczny kontakt, nie? Uczyłem ich tańczyć, mam takie ogromne tunele radości, przez które dzieci przebiegają. Mamy do tego specjalnie ułożone piosenki. I to jest fantastyczne. Ten Święty Mikołaj to dla tych dzieci jest coś, ale od wielu lat też, zwłaszcza w domach pomocy społecznej, jeździłem jako Święty Mikołaj, dawałem swój program, wręczałem paczki i nie tylko ograniczało się do tego, że przyjechałem jako Święty Mikołaj, rozdałem paczki i ja z tymi ludźmi rozmawiałem, e, rozmawiałem o ich marzeniach, rozmawiałem o tym, czego oni potrzebują, czego oczekują. I to były fantastyczne rozmowy. Wielu ludzi mm, by się nie otwarło przed inną osobą, a jednak ze Świętym Mikołajem te rozmowy były takie naprawdę konstruktywne i, i merytoryczne i to było fantastyczne. No a w tym roku wpadłem na taki pomysł w związku z pandemią, razem z G M O P S-em, dziękuję pani kierowniczce, która mi pomogła, wytypowaliśmy pięć rodzin i, i parę osób, yy, dla których Święty Mikołaj zorganizuje paczki. I w tym momencie udało mi się znaleźć kilku sponsorów, wspomogli mnie. Ja ze swojego też budżetu uszczknąłem trochę kasy i było to niesamowite przeżycie dla tych ludzi. Kiedy podjechałem, dostali paczki, śpiewaliśmy kolendy, rozmawialiśmy. To było coś cudownego, coś fantastycznego. Między innymi jest taka jedna pani, nie będę mówił nazwisk, która powiedziała, że ma osiemdziesiąt lat, ale pierwszy raz miała tak fantastycznego Mikołaja. Bo rozpłakała się z radości, te łzy szczęścia jej to było naprawdę miód na ciało, coś wspaniałego, że ten, że ci ludzie zostali po prostu zauważeni. I to jest dla mnie piękne, to jest wartość życia i ja to kocham i, i jak tylko mogę, to, to zawsze będę pomagał. A Mikołaj, Święty Mikołaj to jest taka specyficzna postać. Ho, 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 żeby wszyscy byli szczęśliwi i zdrowi. I tak to u mnie bywa.
Super. Dziękujemy bardzo za rozmowę.
Też dziękuję.